Dziesiąty bieg po schodach w Górznie. Od dziesięciu lat biegamy dla zabawy, dla rekreacji, indywidualnie na czas pod górę schodami parkowymi w okolicy kościoła Bożogrobców. I tam pierwszy etap się kończy. Jedna z uczestniczek kończy pierwszy etap. Drugi etap to będzie bieganie po skarpie na schodach do, do Ośrodka Edukacji Ekologicznej Wilga. A tutaj najmłodsi uczestnicy, którzy y, tenże bieg po schodach wykonają tylko w jednej części, po skarpie będą musieli przebiec blisko sto sześćdziesiąt stopni. Od dziesięciu lat Urząd Gminy Górzno w osobie burmistrza i w osobie Jacka Warmińskiego pełnią tutaj obowiązki i sędziów, wolontariuszy.